Witam tutaj Krakato oraz esMaurycy.
I to <laughs> jest poważna sprawa, bo
No. Jest taki jeden kid, nazywa się Abra Gaming, czy tam Games. Nie wiem, nie chcę promować trochę, ale no po prostu, no, no krótko, no. Kto pytał z niego cringe kid? Ja myślę, że więcej tutaj nie ma za bardzo co mówić o tym gówniaku. Może ty coś powiesz.
Racja. No ja nie wiem, co <laughs> można dodać Naura z nim i mam mniej subów od Maurycego i jest botem.
Ogólnie to bardzo niemiłe rzeczy powiedział na nasz temat w komentarzu. I no napisał tam, że jesteśmy, że jesteśmy y, początkującymi y, z, tymi youtuberami. <laughs> Kiedy miał dwa subskrybery więcej od nas, a teraz my mamy pięć subskryberów więcej od nas, więcej od niego.
Siedem.
Mamy pięć subskryberów więcej od niego, więc naura z nim, kid, i on tylu nigdy nie dobije, a my już będziemy mieli milion. Więc naura trochę i...
Co? Dosłownie.
<laughs> No nie wiem, no kid, cringe oraz...
No tyle. I, i no czekamy, czekamy na odpowiedź.
I tyle po prostu, no ja nie wiem, co więcej <laughs> mówić.
Czekamy na odpowiedź, wiadomo.
No, po prostu... No nie wiem, no po prostu to jest żałosne i uważajcie na takich y, kidów, bo to po prostu szkoda gadać. I, i ja żegnam i życzę, y, no. Naura!
Naura.